Moi drodzy, jest naprawdę, ale to naprawdę bardzo źle, ponieważ wbiłem sobie na serwer i właśnie wbiłem sobie w to miejsce, gdzie są zawsze tabliczki. No i niby wszystko okej, jest znowu tak samo jak było, bo jest ta tablica ogromna, ale przed nią znowu pojawiła się informacja, która tym razem jest ziomki do mnie, tylko na to spójrzcie. Elvisoo, żarty się skończyły, czyli dzisiaj będzie naprawdę ziomeczki grubo, więc e, czytamy to i zobaczymy, o co tutaj chodzi, bo to może być mega grubo. Okej, dobra, Elvisoo, żarty się skończyły. Już nie będę, już nie będzie tak miło i ty debilo, co jest? Co jest? Okej. Dostaniesz ode mnie wszystko, co będzie ci potrzebne i w sumie spoko. Aby uwięzić twoich durnych kolegów, co jest? Jak to uwięzić moich kolegów? Co to ma być? Czyli już wiem, że będzie bardzo, ale to bardzo tragicznie. Dobra, polecimy dalej, zobaczymy, co tu jeszcze pisze. Okej. Mają tam siedzieć tyle, ile będę chciał. Może za to coś dostaniesz, kretynie. Jezu, ziomeczki, czyli on mi każe uwięzić Agentixa i Maciocha? Przecież to jest jakiś absurd chyba. To są moi tutaj właściwie jedyni kumple, to nie ma nikogo więcej oprócz agenta i Maciocha. Ja ich w tym odcinku uwięzić, ziomeczki, no chyba nie. Ale czekajcie, dostaniesz ode mnie wszystko, co będzie ci potrzebne? Jak to dostaniesz? Co jest w ogóle grane, ziomki? Nie mam pojęcia, ale naprawdę, chyba w tym odcinku będzie źle. Czekajcie, czyli on mówi, że mi da jakieś itemki, aby ich... <gasps> Co jest? Co? Czekajcie, co? Co? Jak? Jak? On się znalazł w moim ekipie ten mieczyk, dobra, czyli on mi teraz dał tak... Nie. Nie, to jest ziomki jakiś żart. Czekajcie, on mi teraz w tym momencie dał diamentowy mieczyk oraz kraty. Dobra, ziomeczki, a więc tak, w tym momencie chyba musimy tam wbić i z nimi pogadać, albo potem zrobić coś strasznego, ale przedtem, ziomeczki, nie wiem, czy wiecie, ale ostatnio bardzo mało osób ten kanał subuje, a więc teraz bardzo wam polecam, aby każda osoba subała suba, bo to jest bardzo ważne. Subujcie kanał, a teraz tak, ziomeczki, polecimy sobie do nich. No może i to będzie wręcz przetragiczne, ale skoro on mi kazał, to chyba musimy to zrobić, bo jeśli nie, to pewnie będzie jakaś kara, a wy tego bym wolał uniknąć, więc w tym momencie polecimy sobie do nich, ziomki, mega się tego boję, bo to są moje kumple, no ich tak nie mogę uwierzyć, okej, wbijam sobie do nich, wbijam sobie właśnie jakoś do nich. Siemka panowie, siemka agent, siemka
Lol,
Lol, stary, widzisz,
Macioch.
ale czemu ona ma zeza?
ona ma zeza. <laughs> Jaka głupia owca, jaka
Siemka, o czym gadacie? No mazeza, <laughs> mazeza.
<laughs> Tego owca jest głupia, patrz, ona ma zeza.
głupia owca. Lucy, patrz, ma zeza, stary.
Dobra, panowie, musimy, musimy bardzo poważnie pogadać, wiecie?
O czym niby?
E, no, no jest
No o co ci chodzi?
O tym, że ma zeza, no to już rozmawialiśmy o
nieciekawie, wiecie?
No patrz,
tym,
No jest
widzisz?
no.
nieciekawie bardzo, musimy coś bardzo ważnego
Widzisz?
Ale co jest ciekawego?
ustalić.
Jej zez jej nie jest ani trochę ciekawy,
A wiesz co ma w ręce?
To jest
głupia owca.
Wiesz co ma w ręce?
śmieszne po prostu.
Ej, on ma
No
Ej, skąd on to ma?
miecz!
właśnie, panowie, poddajcie się lepiej.
On ma miecz!
Stary, wiejmy chyba!
Poddajcie się, chłopaki, stójcie, musimy pogadać, serio.
Wiej, uciekaj!
Wiejemy, wiejemy!
Nie będę was bił jeszcze, jeszcze was nie będę bił, spokojnie, chłopaki, uspokójcie się.
Jeszcze, no właśnie, dobra, stary, zwiewaj, zwiewaj.
No sorka, nie chciałem, żeby tak zabrzmiało, serio, Maciek, stój.
On znowu paktował z porywaczem.
Nie, uciekamy, stary, nie możemy.
Nieprawda, nieprawda, chłopaki, musimy serio bardzo poważnie pogadać, bo to jest bardzo ważne, bardzo ważne, serio. Zatrzymajcie się.
Ej, stary, a co jak on jest tym porywaczem?
Jak to ja, chłopaki, jak to ja, no stójcie. No nie, nie no, uspokójcie się, chłopaki, serio, uspokójcie się, bo tak nie może być, serio. I co jest z wami, chłopaki, serio, co jest, panowie, stójcie. Stójcie, agent Macioch, stójcie, no.
Ale stary, o co tobie chodzi?
Nie ma mowy, nie będziemy... Nie, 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 nie.
To ty mówisz, musimy mega poważnie porozmawiać, mamy mieczyk i was załatwię.
Więc zatrzymajcie się i pogadamy. Zatrzymajcie się i pogadamy.
Nie, nie, bo wiemy dokładnie, od kogo masz ten mieczyk, nawet nie musisz nam mówić.
No właśnie wiemy, od kogo jest ten mieczyk. I właśnie dlatego musimy to sobie wyjaśnić, abyście się nie bali, bo się boicie teraz.
Bronimy się tutaj, agent, bronimy.
Stary, my, on ma, z tego mieczyka zadaje nam ile? Y, siedem damage'a czy coś takiego?
No,
My mamy
Nie wiem, ale
na ile jesteście?
pięć, łącznie dziesięć.
jeżeli on ma ten miecz, to znaczy, że wykonuje jakieś chore zadanie porywacza.
Ej, a, a spróbujemy go rozklepać, czy nie?
No właśnie, wykonuję zadanie.
Ten mieczyk chyba jest za dobry trochę.
Nie warto! Agent, nie warto, zginiesz. On, I o tym wiesz, a więc panowie, w tym momencie podajcie się,
Stary, nie wiem, jak podejdzie, to go klepiemy, jak nie podejdzie, to
Dobra,
schodźcie na dół.
trudno.
dobra.
Ej, o czym oni gadają? Ej, ziomki, schodźcie na dół i gwarantuję wam, że nie będzie tak źle.
Nie ma mowy, żebyśmy tutaj w ogóle podbił.
Wiecie dobrze, że ja muszę to zrobić, wiecie dobrze. Błagam was.
Ale nie będziesz nas zabijał, nie ma opcji takiej.
Nie ma opcji.
Ale no współpracujcie, chłopaki, nie wiem, czy was zabiję, nie wiem.
<laughs> Tak, będziemy współpracować z kolesiem z mieczem, który dostał nie wiadomo skąd, oczywiście.
E, e, z kolesiem, który współpracuje z porywaczem, nie no, świetny pomysł.
No ale no nie, ja nic na to nie poradzę, chłopaki, takie... No Jezu, błagam was, chodźcie na dół, nie, ja do was i was rozwalam, nie.
Nic na to nie poradzisz,
Nie!
No kurde, chodźcie, no
brawo!
Dobra, dobra.
chodźcie, chodźcie tutaj, chodźcie.
Patrz, uciekamy teraz, uciekamy!
Dobra, lecimy!
Dalej, no co mnie bijesz, jak zaraz giniesz na tym? Stój, stójcie, chłopaki, agentix Maciek, w tym momencie musimy pogadać bardzo poważnie. Albo wiecie co? Albo was rozklepię.
Dawaj na tę wieżę, agent.
Dobra, lecimy.
Patrz, tutaj jest takie wejście, że on nie będzie mógł wejść, jak go będziemy klepać.
Albo was rozklepię i będziecie się mnie słuchać, nie mam pojęcia. Wiecie, że muszę, to, to nie jest celowo, naprawdę, chłopaki, to nie jest śmieszne, wiem, to nie jest śmieszne.
Dobra, gdzie jest ten kleszcz? O, on jest tutaj, on już wbija.
Dobra, on tu wbija chyba.
Dobra, klepiemy go, klepiemy go.
Mam miecz. No i co? No i co teraz robicie?
No i...
To teraz
O, uderzył!
Wow, stary!
widzicie, no! Nie wychodzi wam ofermy.
Atakuje, atakuje!
<laughs>
O, on jest, atakuje, on jest niebezpieczny, uważaj, uważaj.
Stójcie! Stójcie, was rozwalę! Stójcie, chłopaki! Nie!
A, zrzuciłem go!
Jezu,
<laughs>
Dobra!
serio! Ziomeczki, przecież z nimi się w ogóle nie da gadać, ale w tym momencie, nie wiem, czy wiecie, ale mam też swój oczy...
Dobra, stary, agent, agent, jeżeli on tu wbije, to skaczemy na dół.
Dobra, dobra.
Co? Co? Czekajcie. Co jest grane? Co oni kombinują?
Dobra, dobra, uważaj, uważaj. E, idź stąd!
Panowie? Panowie!
Odejdź stąd!
Idź sobie!
Dobra, to... To ja zaraz wrócę, okej? To ja zaraz wrócę, okej? Spokojnie. Ziomeczki, ale w tym momencie, nie wiem, czy wiecie, ale mam też swój oczywiście drugi kanał, który się nazywa Elvisoo Games i macie też oczywiście do niego link w opisie, ale w tym momencie, ziomeczki. Nie wiem, co mam zrobić, ale subujcie kanał Elvisoo Games, ale teraz tak, polecimy sobie do nich i w końcu mam kraty, mam mieczyk i to jest czas najwyższy, aby ich tam zamknąć. Może i to jest bardzo przykre, ale wiecie co, chodźmy, zbudujemy sobie w tym zamku albo za nim nawet klatkę, żeby ich tam właśnie zamknąć. No jest to tragiczne, że muszę to zrobić, ale wiecie, skoro ktoś mi kazał, to muszę to zrobić, bo inaczej będzie źle. Okej, więc tylko teraz tak, czekajcie, budujemy sobie właśnie klatkę przy barierze i Jezu Chryste, ja to muszę to serio zrobić, naprawdę to muszę zrobić. To są moi kumple, okej. No muszę to muszę, okej, a więc tak spoczko, no nie jest spoczko, ale poradzimy sobie jakoś, dobra, cyk, cyk, cyk. Zamkniemy ich tu i zobaczymy, co będzie dalej, bo to jest naprawdę jakaś wielka tragedia. Moi kumple i doniaki, wiecie co, mamy tu już chyba właściwie wszystko, więc okej, chyba okej, dobra, więc teraz tak, polecimy sobie do, sobie do nich i ich właśnie jakoś wciągniemy, dobra. Agentix, gdzie jesteście? Macioch? Czy oni zniknęli, ziomki? I czekajcie, bo ich tu już właściwie nie ma. Ej, byli w tej wieży.
Stary, nie ruszaj się.
Ej, gdzie oni są?
Stary, dobra, tylko cicho, on nas nie zobaczy.
Słuchać ich. Ej, słuchać ich.
Może wyjdzie z serwera, może wyjdzie z serwera.
Dobra, stoimy.
Ej, gdzie oni są, ziomki?
Dobra, stary, cicho, cicho, na shifcie, na shifcie.
Czekajcie, gdzie oni są? Agent, Macioch! Słychać was, chłopaki, słychać was! Słychać was, mówię wam.
O kurde, on tu idzie.
Stary, stary, on... Ale on tu idzie, znaczy słyszałeś go? Ja go słyszałem. Dobra, cicho, na
Słyszałem.
Panowie!
shifcie, na shifcie, gościu.
Tu jesteście może, tu jesteście? Tu nie wolno nawet chodzić, więc wiecie, nie, nie wchodźcie tam.
Ej, patrz, on jest mega... Patrz, on jest... <laughs> On wchodzi do ofiary. Matko, co za kleszcz.
I chłopaki, no chodźcie, pogadamy serio, wiecie co? Koniec rozmów, mam mieczyk, mam kraty, po was jest, po was jest po prostu, wkurzyliście mnie zaraz, wkurzyliście mnie.
Dobra, dobra. Okej, stary, jeżeli on chce, to po... Jak on tu tylko wejdzie do tego, do tego domku, to stary, klepiemy go.
Dobra, klepiemy go wtedy.
Gdzie oni są? Czekajcie, gdzie oni są? Słuchajcie ich cały czas, słuchać ich.
Dobra, klepiemy go.
I co jest w ogóle grane? Ej, Agentix!
O, przed...
No!
Stójcie, stop! Stop!
O nie!
Co on robi?
Zamknął nas!
Stop!
Zamknął nas! O kurde, nie przemyśleliśmy tego.
Zamknąłem was teraz, ale teraz tak.
Chodź tu się! Chodź tu się.
Nie ma was, chłopaki, wyjaśniam was, ale teraz tak, posłuchajcie mnie.
Chodź tu.
Przedtem, jeśli chcecie, żeby było dobrze, macie mi oddać swoje kilofy oraz wszystkie bloki.
Ja nie mam kilofa, jakbym miał kilof, gościu, to już dawno by mnie tu nie było.
A masz kilof, Agentix? Masz może kilof?
Nie powiem ci tego.
Ja nie mam kilofa.
A wyjaśnicie?
Nic ci nie, nic ci nie powiem, ty walona pało.
Dobra, a więc tak.
Dobre.
W tym momencie myślę, że, że wezmę ten mieczyk, zabiję najpierw Agentixa, a potem Maciocha.
Stary, ale co to by się uroiłe?
Frajer!
Gościu, ty bierzesz mieczyk od porywacza i jeszcze nas zastraszysz, ciebie powaliło.
Ale błagam was, ja muszę to zrobić, wiecie o tym, że ja to muszę zrobić. To nie jest tak, że ja chcę. Ja tego oczywiście, że nie chcę. Ale błagam was, żeby było kiedyś dobrze. Oddajcie mi te bloczki oraz kilof. Błagam was, przyjaciele.
Stary, nie mam bloczków, mam tylko dwa ziemniaki, jedno mięsko z
Nie bij mnie!
Będę cię bił.
owieczki i jeden mieczyk, no i oczywiście pa, e, portki.
Dobra, a więc teraz tak. Agentix mi teraz swój mieczyk odda, bo jest bardzo agresywny.
Padaj, nie dam ci nic, frajerze.
No to wyjaśnimy cię. Ja mam deksowy. No chodź, pobijemy, pobawimy się, pobawimy
No to chodź, chodź.
No fajnie, że masz od cheatera, od cheatera masz
się. No wiem, że jest
No.
to.
cheatera. Dobra, dajecie mieczyki albo jest, albo jest po was, rozumiecie? No, albo jest po was.
Ale po co ci nasze, nasze mieczyki?
Nie. Do czego ci one?
Dla dobra! Żeby on nam dał spokój, panowie, to jest wszystko po to, żeby on nam dał spokój, naprawdę. Wszystko po to.
No ale to nie ma sensu, a potem od, odzyskamy te miecze?
Tak, obiecuję wam to.
No to to nie ma sensu, to po co mamy teraz ci oddawać,
Nie ma najmniejszego
Żebyście mnie
jak potem?
sensu.
teraz nie bili. Chłopaki, on mi kazał, ja was, wiecie, że was uwielbiam.
Dobra, wiesz co, ja włożę swój mieczyk do tej ranki po prostu tyle, o.
Dobra, okej, Agentix oddaj, serio. Ja...
Nie ma mowy, gin, gin!
No, nie no, kurde, nie wytrzymam z tym, nie wytrzymam z tym, dobra. Agentix, uderzyłem cię teraz raz, więc teraz jesteś na hita. Więc lepiej by było, gdybyś jednak ten mieczyk oddał, zanim coś się stanie złego.
Dobra, spaduwa, my tutaj będziemy mieszkać,
Naprawdę.
Padaj, nie ma mowy.
tu jest ruch oporu przeciwko porywaczowi i jego sojusznikom, czyli Elvisoo, elo.
Ale ja jestem w tym ruchu oporu, ja w nim jestem, ale on mi kazał!
Nie jesteś, nie oszukuj.
Panowie, on mi kazał, to nie jest w ogóle celowo, no błagam was, ile wy macie I Q?
Zdrajca ze wschodu.
Jaki zdrajca, człowieku, daj mi spokój. Dobra, a więc teraz zrobię tak, Agentix, miej swój mieczyk, no chyba, że jesteś serio osobą myślącą i, go, i mi go jednak oddasz, a chyba, że jesteś jakimś, no, jakimś niezbyt myślącym.
Prędzej go do ognia wyrzucę.
To wyrzuć go, spoko, a więc teraz tak, uwalniam was i błagam was.
Ale już jesteśmy zamknięci, no co to ma być?
Nie, ale pójdziemy gdzie indziej, bo dostają takie właśnie z, e, zadanie. Musicie iść ze mną, okej? Pójdziecie teraz ze mną w pewne miejsce i błagam was, błagam was o jedną prostą rzecz.
O kurde. Dobra, agent, słuchaj, zróbmy tak, że on nas uwolni i w trakcie tego przemieszczania się wtedy uciekniemy, ty w lewo, ja w prawo.
Dobra, dobra.
Dobra, Elvisoo, y, możesz nas wypuścić, pójdziemy za to.
To było słychać.
No właśnie ustalaliśmy, że razem z tobą pójdziemy.
Chłopaki. Dobrze, a więc tak, ale błagam was, wy o tym dobrze wiecie, że to jest tylko po to, aby go pokonać. Jeśli pójdziecie teraz ze mną...
Tak, właśnie rozumiemy, dlatego się zgodziliśmy na to. Y, ja lewo, ty prawo, agent.
Ej, słuchajcie, będzie,
Dobra, dobra.
No.
będzie dobrze, chłopaki, gwarantuję.
Miałeś nas uwolnić, no ty kłamco!
Uwalniam was!
Nie, on ciągle oszukuje.
Uwalniam was, tylko chłopaki, ważne jest tylko jedno.
On nie ma kilofa. On nie ma...
Czekajcie, stop!
Nie, nie ma... Elvisoo, nie mów, że nie masz kilofa.
Ważne jest tylko jedno. Nie ma, ale spokojnie, dam sobie radę, chłopaki.
Bo...
Ważne jest to, abyście poszli teraz ze mną I gwarantuję wam, że jeszcze będzie dobrze, gwarantuję wam to, jako was przyjaciel.
Boże, Boże. Stary, komu my się poddajemy?
Nie, no nie rozumiem.
Co? O co wam chodzi?
On nas zabudował i nawet nie ma kilofa, żeby nas uwolnić.
Błęd tam nie zrzędzie, ziomeczki. Ja tak ogólnie, to, to nie wiem, czy wiecie, ale, ale ma też swojego Instagrama, na którym jest, moi drodzy, epicka fota, więc polecam bardzo.
Boże.
Link w opisie, okej, dobra, chłopaki, idziemy. Chodźcie teraz za mną, chodźcie. Idziemy, za mną, chodźcie.
Dobrze, dobrze, idziemy. Pamiętaj, pamiętaj.
Chodźcie.
Dobrze.
No chodźcie, idziemy. Za mną.
No idę, no przecież idę, no co to szczekasz?
Powolutku, okej, dobra, idziemy tam, idziemy tam za zamek.
No przecież idę.
Idziemy za zamek.
No gdzie?
Biegniesz. Tam, za zamek, tutaj, tędy, tędy.
Gdzie niby? No tutaj jest przecież zamek.
Nie, tam jest zamek, tam jest zamek, ten zamek,
Gdzie ty? Gdzie ty
Maciek,
tamten zamek.
jesteś?
uciekaj!
Ty...
Dobra, uciekamy, uciekamy!
No stójcie, no nie! Chłopaki, wy tępe, no nie wiem, co w ogóle tutaj powiedzieć. Te chłopaki, stójcie, nie róbcie ze mnie kretyna.
Nie damy się!
Agentix, wyjaśniam cię, zabijecie, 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 stój, stój!
Nie, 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 nie!
Liczę na pięciu. Raz, dwa, trzy.
Ja ciebie zrzucę, uciekaj!
Serio? Ile ty masz lat? Ile ty masz lat? To jest tylko po to, aby go pokonać. I chyba o tym wiesz. Miejmy nadzieję, że o tym wiesz. Dobra, agentix, chodź, zatrzymaj się.
Nie mam opcji, nie zatrzymam się, uciekam tobie!
Zatrzymaj się, ty buraku głupi, naprawdę. To nie jest jakaś chwila, żeby uciekać. To jest chwila, aby się zaraz poddać i wspólnie załatwić sobie problem.
Maciek, wiej, on tu idzie!
O nie,
Maciek.
On tu biegnie.
Elvisoo, Elvisoo, ja się poddaję. Ja nie chcę walczyć, nie chcę walczyć.
Chodź za mną, serio, mam mieczyk.
Yy, mam, mogę w ofierze, patrz, w ofierze składam grzybka.
Maciek, posłuchaj mnie. Maciek, posłuchaj mnie, posłuchaj mnie teraz.
Grzybek, grzybek nie trafił, przepraszam.
Posłuchaj mnie, posłuchaj mnie!
O. Co?
Gdybym chciał, to bym was zabił na dwa hity i zajęłoby mi to, to, to jakieś pięć sekund. Ale tego, nie, ale tego oczywiście nie zrobiłem.
Ale my się nie damy zniewolić.
Ale gdybym chciał, to bym was zabił od razu. A tego nie chcę i chyba widzicie.
O, super, Elvisoo, masz, masz itemy od cheatera.
Ale ja ich nie chcę mieć, on mi je sam
Świetnie.
On jest sam może cheaterem, jeszcze się
dał. Panowie,
No dobra, i co mamy
okaże.
kumplujemy się.
zrobić? Ej, czym prędzej skończymy, tym lepiej. Ja już nie mogę patrzeć na Elvisoo.
Chodźcie za mną, wiecie, chodźcie za mną.
Tak samo, nie chcę na niego po prostu patrzeć, niech sobie idzie.
Uspokójcie się, chodźcie. Chodźcie.
Wow, co to
Tu jest, tu jest
Nie.
jest?
klatka dla was. Wskakujecie tam, wskakujecie tam, okej, wskakujecie, dobra.
Serio, będziemy jak w klatce jak jakiś chomik.
Nie! Nie ma opcji, żeby...
I, no i, i teraz wyjdźcie, teraz wyjdźcie.
Dobra, wyjdziemy, stary. Ej, ja nie mam bloków. Ej, totalnie nie mam bloków.
Ej, ja te...
No właśnie, chłopaki, nie macie już jak, jak stąd wyjść, a więc tak.
Ej, ale po co, po co, po co ta pała chciała, żebyśmy oddali mu mieczyki, skoro mieczykami sobie nie, tutaj nie poradzimy?
Tylko teraz, no nie bijcie mnie, a więc teraz tak, panowie. No wiecie, kumplujemy się, więc powiedzcie, co mam wam przynieść z tego domku. No co chcecie, potrzebujecie, bo wiecie, kilo.
Kilof! Kilof
Kilo.
Ale tak serio, jedzonko, stary, mogę w tym momencie iść do...
potrzebuję, stary. Kilof. Nie, no mówię na poważnie. Kilof.
Mogę pójść do iglo, do iglo i przynieść wam wszystko. Co chcecie, powiedzcie.
Dobra, to w takim razie ja poproszę y, y, trochę bloków i kilof.
Ale serio, tu już nie chodzi o ucieczkę, panowie. Co, co chcecie, jedzonko?
No to bloki chcę, bloki!
Pójdę wam przynieść jedzonko, okej? Coś dobrego, więc teraz wracam, panowie.
Okej.
Ziomeczki, to jest naprawdę jakaś tragedia, żebym ja musiał moich przyjaciół, moich złych przyjaciół zamknąć w tej klatce od tego wymywacza. I to nie jest jeszcze koniec, przecież on mi dał teraz ten tekstowy mieczyk, on mi każe więzień, więc to jest jakieś, jakieś straszne, okej, tylko teraz czekajcie. Co mogę im teraz dać, co? Co im tam będzie teraz potrzebne? No myślę, że im się przyda to jakieś właśnie jedzonko. I czekajcie, jest tu właśnie jakaś zupka, więc bardzo fajnie. Będzie dla każdego barszczyk z tej z buraczki, tylko teraz tak. Co jeszcze właściwie? To chyba wszystko, co? Chyba wszystko, więc spoczko, polecimy sobie to właśnie tutaj jakoś do nich, ale serio, przecież to jest jakaś tragedia. I on mi kazał ich zamknąć, on mi kazał moich jedynych przyjaciół prowadzić, wiesz, widzę, że tam sobie jakoś właśnie wbijamy. Okej, chłopaki, jesteście tutaj? Chłopaki. Co? Co? Czekaj, co? Ej!
Nie, nie, co? Co? Czekajcie, oni zniknęli, oni zniknęli. I zaraz nawet ja tu, tu, czekajcie, czekajcie, chwileczka, chwilunia. Nie ma ich tu, pusto, pustka, zwiali mi, uciekli mi, ale tylko teraz gdzie? Ej, gdzie ci się schowali? Czekajcie, gdzie oni się schowali? <gasps> Agentix, nie! Nie, koniec tego, już koniec jaj. Wbijam tam i po was, chłopaki, wbijam tam i po was. Stop! Poddać się! Macioch, Agentix, agent stój. Agent, no nie ziomki, nie, nie wytrzymam. Agentix, daję ci ostatnią szansę. Nie ziomki, nie. Jak? Skąd oni mają kilof? Skąd, czy oni w ogóle mają kilof? Czekajcie, już tam wbijam. A nie, przecież to się tak szybko niszczy, ja jestem głupi, okej, spoczko, wbijam tam właśnie do nich. I chłopaki, pogadamy, czy nie za bardzo? Chłopaki, stójcie, pogadamy czy nie? Mać...
Nie ma opcji, że będziemy z tobą gadać.
Gdzie jesteście?
Spadaj.
Słuchaj, was was nie widać. Agentix, Macioch, serio! To nie było specjalnie.
Agent! Nie, agent, co ty zrobiłeś? No nie zdradziłeś mnie, agent!
Macioch!
Co ty odwa...
Stój!
No nie wierzę, nie, wiesz co?
Zatrzymaj się, bo cię rozwalę!
Wiesz, stary, jestem na hita, wiesz co? Ja już wolę iść z tobą do tego więzienia, bo uciekłem ci i agent zdradził mnie, no nie mogę.
Jesteś takim lamusem, myślałem, że ucieczkę, że to jest
Jak to?
Naprawdę, tak, bo po co przybiegłeś do tego miejsca, co ja?
serio hit.
No jeden gorszy od drugiego.
A ja wam chciałem wa- dać barszczyk, rozumiecie to? To był barszczyk dla was, tego już nie będzie dla was, nie.
Nie, ja tutaj wchodzę, ja nie mam kilofa, ale trzeba zabudować tę dziurę, serio. Ja już uciekłem i agentix mnie zdradził, no.
Proszę. To jest taka pała, a więc tak.
No ale dlaczego biegłeś to samo miejsce, co ja?
Bl- Oddaj kilof! Oddaj kilof, bo cię zabiję!
Nie ma opcji, spadaj.
Zabiję cię, zabiję cię!
Nie zabijesz.
Nie?
Nie.
Pewien? Pewien? Oddaj ki- Nie!
Nie, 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 nie.
Ale powiem ci tak.
Ja ci nic nie oddam, nie ma opcji. Spadaj, jesteś oszustem jednym, jak tak można?
Twoje wszystkie... Mogę cię wypuścić stąd jeszcze dzisiaj, a mogę tego jeszcze w ogóle nie zrobić. Możesz tu siedzieć przez kilka dni.
Wieje, nara!
Macioch, błagam cię, bo...
Nie, nie, nie ma opcji.
To wiesz co, no ale wiesz co, jak on uciekł, to...
Bądź tutaj, masz, masz barszczyk.
No dobra, no dobra.
Masz barszczyk, poczekaj, tutaj grzeczny, jesteś grzeczny, dziękuję.
No dobra, dobra.
Okej, Agentix, stój, naprawdę, jesteś naprawdę jakąś osobą niezr- no, nie, niezbyt myślącą. Jeśli myślisz, że mi uciekniesz, gościu, mam cię na dwa hity i mogę cię teraz zabić.
Maciek, uciekaj! Nie, nie!
Mam, mam, mam!
No co na jego oczach mam uciekać?
Oddaj kilof!
Agent, czy ty myślisz?
Oddaj kilof!
Stary, przecież na jego oczach chcesz uciekać, no.
Walnę cię, uderzę cię, walnę cię.
No nie, no stary.
Stary, to nie ma sensu.
Walnę cię! O, o nóżki, nóżki! Dobra. Mam.
I co?
Przestań z siebie robić kretyna, przestań. To nie jest śmieszne.
Ale to ty nas więzisz, ty chcesz nas uwięzić.
Zabić się?
Ale agent, słuchaj, musisz pomyśleć w ten sposób, stary.
Pytam się, zabić się?
Stary. To tak naprawdę jest nieuniknione. On wystarczy, że raz cię
Nieuniknione.
Nie, nie, no ale nie mogę po
zabije.
Ale tego nie robię, bo się kumplujemy.
prostu tak.
Oddaj go. Dziękuję za bloki kilof.
Masz frajerze jeden.
Dziękuję. A teraz tak, że, że byłeś grzeczny.
Jak tak można? Jak tak można uwięzić kumpli? Nie rozumiem.
Że byłeś grzeczny, to masz tutaj barszczyk dla ciebie, czerwony barszczyk winiary. Proszę bardzo, okej, ale teraz tak, panowie, posłuchajcie mnie.
Ej, agent, agent, patrz, podskakuj tutaj w rogu, a ja ci, ja cię wypchnę, ja cię wypchnę.
Chłopaki, no wiecie co, nie mogę, no nie mogę! Naprawdę, ja was tylko, oj, no proszę.
Ej, to, to, to chyba tak nie działa już, to chyba tak nie działa.
On mi was kazał zamknąć, więc was zamknąłem, to
Chyba nie.
Dobra, spadaj!
tylko tyle.
Nie chcemy z tobą gadać!
Ale ja muszę z wami pogadać, serio.
Zamknąłeś nas w więzieniu.
To nie jest więzienie. On mi kazał was tu uwięzić.
A co?
Wiecie co?
Okej, ale to nie znaczy, że to nie jest więzienie. Elvisoo, spójrz prawdzie w oczy.
Chłopaki.
Zamknąłeś nas w więzieniu.
Żeby nie było, że jestem ja tym złym, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Nie, no nie, no jesteś ten dobry, ty jesteś ten, ty jesteś ten najlepszy, no co?
Idziemy, idziemy. Nie, naprawdę. Ja, ja nie komentuję, Agentix myśl czasem.
Patrzę cały czas, chodźcie za mną, chodźcie za mną, nie uciekajcie już, bo nie ma
Ej!
Teraz pewnie jeszcze złoży nas w ofierze.
sensu. Nieprawda, spójrzcie.
O!
Uwaga, uwaga!
O mega.
Czytam na głos. Elvisoo, żarty się skończyły, już nie będzie tak miło, ty debilu. Dostaniesz ode mnie wszystko, co ci będzie potrzebne, aby uwięzić swoich durnych kolegów. Rozumiecie to? Chodzi o... Chodzi o was, agenty, chodzi o was. Mają tam siedzieć tyle, ile będę chciał. Może za, może za to coś dostaniesz, kretynie. Rozumiecie to? Wiecie, o co chodzi? To ja, jestem, ja jestem tym złym? Macioch, agentix.
No nie znalazł nas, uciekaj, uciekaj.
Kto jest tym złym? Wbijcie tam, panowie, a więc tak, wiecie co, mam fajny plan, mam fajny plan. Ale do tego musimy współpracować, wiecie? To jest mój jedyny wymóg.
Ej, cały czas, ja nie mogę, stary, ja próbuję przed tobą uciekać, a agent cały czas biega za mną, zdradzając mnie niejako.
Nie, no nie wytrzymuję.
Agent, stary, ile ty masz lat?
<laughs>
Idź w swoją stronę, elo.
Naprawdę, okej, okej, stójcie.
<laughs>
Agentix, chodź za mną, chodźcie panowie.
Patrz, jestem w klatce, ale, ale to jest otwarte.
Wiecie co? To ja mam plan.
Czyli koniec wyroku? Koniec wyroku?
Właśnie to nie jest jeszcze koniec wyroku. Agentix, nie masz kilofu, tak?
Ja nie mam, obiecuję ci.
Nie.
To ja mam plan. Ja mam fajny plan, ale nie mam pojęcia, na ile on będzie skuteczny. Nie mam zielonego pojęcia. Agentix, ogarnij się, nie rób z siebie idioty, bo to nie jest czas, okej?
Masz miskę.
To nie jest czas. Dziękuję.
Agent, to są poważne sprawy, serio, bo jeżeli Elvis nie wykona tego zadania tak naprawdę, to, to mo- przypał może być też.
Może być po was.
Ej, serio.
Czekajcie, zabuduję was tutaj tylko jakoś. Okej, spoczko. A więc tak, chłopaki, to jest stela, która może i nie jest wygodna. Może i tutaj nikt nie chce mieszkać.
Ty, ale mogłeś się przynajmniej postarać, w sensie domyślam się, że ten porywacz dał ci jakieś itemy. Mogłeś się postarać, żeby zbudować nam spoko cele, a nie takie gówno.
Ale słuchajcie, mam plan, bo skoro on pisał, że coś może dostanę, a właściwie nam coś dawał zawsze, nie? To słuchajcie teraz tego.
No zazwyczaj dawał, ale to ty dostaniesz, jeśli już, a nie my. My jesteśmy ofiarami.
No właśnie, to Maciek nie, Maciek nie niszcz, Maciek nie niszcz, bo nie ma sensu. Nie niszcz, okej, dobra, a więc tak, panowie, mam dla was deala i mam nadzieję, że będziecie za nim.
No to dawaj.
Mam mówić? Dobra, to ja teraz pójdę...
Możesz mówić, aczkolwiek za dużo już do mnie powiedziałeś dzisiaj, Elvisoo, zdradziłeś nas.
Słuchajcie, to ja teraz pójdę i oddam mu resztę tych krat i ten mieczyk. No, żeby, no wiecie, żeby było, że to całe zadanie właśnie już wykonałem, nie?
No, no powiedzmy.
Czyli teraz, czyli teraz po prostu do niego idę, oddam mu miecz i kraty i żeby on o tym wiedział, że ja to już wykonałem, więc panowie, ups, okej, dobra, wiecie co?
No.
To siemka panowie, to siemka, okej, chowaj to, chowaj to, chowaj to.
Okej, to elo.
To dziękuję panowie i widzimy się niedługo, nie? Bądźcie tutaj, wiecie, nie uciekajcie, jakie ziomeczki.
No dobrze.
Dałem teraz Agentixowi kilo właśnie, żeby nie było, że wiecie, żeby oni teraz mogli sobie właśnie jakoś zwiać, ale żeby ktoś wiedział, że ja to właśnie już e, zadanie skończyłem, więc fajnie, polecimy sobie zaraz właśnie do tego ofiaromatu i damy mu ten właśnie, e, ten, ten jego miecz i kraty. I ziomeczki, to było serio straszne, że ja miałem moich kumpli tam uwięzić, ale wiecie co? Myślę, że było warto, jeśli chodzi o to, że ona coś da, więc w tym momencie wbijam do ofiaromatu, a więc teraz tak, mieczyk tam już właśnie wrzuciłem i teraz tak, na trzy kratę tam wrzucam i zobaczymy, czy będzie jakaś nagroda.
Trzy, cztery, okej, okej, poleciało już tam. I zobaczymy, bo on właściwie nam coś zawsze dał, a teraz to? Pusto? Chyba nic nie ma teraz to. Oddało się właśnie to, spoczko. Ej, pusto? Nic nie dostałem? Ej, nic? Serio? Czyli to jest chyba właściwie pierwszy raz, gdy, gdy mi nic nie dał, serio? Po raz pierwszy mi nie dał ani jednego itemku. Ziomki, nie. <gasps> Ej! Ej, ej, super! Ej, czyli on wie, że już to zadanie wykonałem, więc bardzo fajnie, ziomeczki. Dostałem od niego jednego irona, czyli będziemy mogli właśnie go sobie tu, tu jakoś uzbierać. Niedługo będziemy mieli na zbrojki, więc ziomeczki, bardzo fajnie. Tylko teraz tak, polecimy sobie do chłopaków, bo skoro to już właśnie sobie wykonałem, to, to chyba jest szansa, żeby oni już sobie mogli samodzielnie wyjść, żeby było, że uciekli, żeby nie było, że im pomogłem, więc polecimy sobie właśnie jakoś do nich. I teraz się, e, ziomki, módlmy o to, żeby porywacz nie wiedział o tym, że nie dają ten kilo, więc polecimy sobie to właśnie jakoś do nich i pogadamy sobie z nimi chwileczkę, okej? Dobra. E, cześć chłopaki, cześć, siemaneczko, siemaneczko, siemaneczko.
O, stary, my tutaj cały czas siedzimy, bo nie wiemy, czy możemy już
Elo.
No właśnie, nie, nie wychodzi, a więc tak, e, dostałem od niego sztabkę żelaza, spójrzcie.
wyjść.
Fajnie, nie? Będzie...
Co? Za to
Będzie...
Ej, jak to?
dostałeś tylko... No nie no, jaka bieda, no nie no, to jakiś
No wiem, że bieda.
Jedną sztabkę?
szajs. Stary, jedną sztabkę za takie coś?
Słuchajcie, wiecie co? To skoro ja już to całe zadanie skończyłem, to może zróbmy tak, że ja teraz pójdę do Iglo i poczekam tam na moich kolegów, którzy nie mam pojęcia jak, za pomocą kilofa, którego agentix nie ma, przyjdą do mnie, co wy na to?
Eee, do, no dobrze, możemy tak zrobić.
Okej, to siemka, widzimy się niedługo. Okej, siemeczki, teraz tylko miejmy nadzieję, że tam zaraz chłopaki wbiją. I tak siemki, teraz serio. To było naprawdę podłe i bezczelne zadanie, żeby on mnie zamknął, w, żeby on mi kazał moich kumpli zamknąć. Więc w tym momencie czekamy teraz sobie na nich, ale ziomki, ja tak ogólnie, to nie wiem, czy wiecie, ale to jest naprawdę straszne dla mnie, żeby moich kumpli ma zamknąć. Okej, dobra. Siemka chłopaki, uj, uciekliście?
Hello, Elvisoo.
Uciekliście od niego?
Elo.
Naprawdę?
No, tak, wiesz co, jakoś oporów to nie stawiał, tak ci powiem szczerze. Jedyny, kto nas powstrzymywał, to ty.
No wiecie, ale to, wie, to nie było celowo, ja nie chciałem wam zrobić krzywdy, przecież kumplujemy się od milionów lat.
No nie, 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 no abso-
Nie, no nie chciałeś.
Dobra, kangurku, nie spinaj.
absolutnie.
<laughs> Dobra, ziomeczki, a więc tak, wiecie co?
Absolutnie.
No jest mi bardzo przykro, że musiałem to zrobić, ale w ramach rekompensaty mamy sztabkę. No i mamy jeszcze jednego ziemniaka. Właśnie, chłopaki, przecież tak, przecież on nam zawsze daje e, codziennie jedzonko, nie?
Ej, tak, musimy sprawdzić
Chodźcie tam, idziemy po jedzonko.
Dobra, lecimy.
jedzonko.
Po jedzonko jeszcze, chłopaki, zobaczymy, czy się teraz e, na nas nie wkurzył i nam nic nie dał, zobaczymy.
Dobra, lecimy, bo już naprawdę jest bieda z jedzeniem.
Okej. Jedzonko! Zupki z królików, tak, króliczki, tak.
Tak, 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 ziemniaki, ziemniaki, dobra, kurczaka.
Okej, świetnie, ziomki, świetnie, serio.
A.
Fajnie, mam, mamy teraz zupki właśnie, a więc tak.
Wszystko zabraliście, ja mam tylko ziemniaki.
Dobra, łap to, łap to, tutaj zupkę masz właśnie, śmiesz, śmie, fajnie, dobra. A więc tak, no chłopaki, mam nadzieję, że nie jest, to teraz, że mnie to na spina, nie? Jest niby spoczko teraz, co?
No dobra, jakoś to przeżyjemy.
Dobra, a więc chłopaki, dziękuję wam bardzo, było miło, ale się skończyło, no nie było miło, ale dziękuję wam, żebyście wytrwali. Siemaneczko, po... idę na grzybki, <laughs> okej, ziomeczki.
Elo.
A was ten odcinek bardzo dziękuję, może nie było strasznie, ale ważne, że, że mamy od niego nagrodę, no może i to było paskudne, że musiałem ich zamknąć, ale tak, ziomeczki, w tym momencie subujcie kanał, bo to jest bardzo ważne, oraz oczywiście mam też swój drugi kanał, który się nazywa Elvisoo i tam macie też oczywiście ode mnie odcinki codzienne i te ziomeczki. Dziękuję wam bardzo, siemaneczko, oraz jak zwykle ode mnie na koniec, si Instagram w opisie, elo i yo!